Jeżeli chcecie mieć problemy z kupnem, z reklamacją tych no, dość drogich koszulek, to tylko w tym sklepie. To tylko w tym sklepie. Odradzam. Jeżeli traficie na taką reklamę tych koszulek, odradzam zamawiać. Odradzam zamawiać, bo jeżeli coś będzie nie tak z koszulką, będziecie mieli wielki problem, powtarzam, wielki problem ze zwrotem czy odzyskaniem pieniędzy. Unikajcie tej firmy, bo stwarza tylko problemy. Nie polecam, nie polecam, nie polecam, nie kupujcie w tym sklepie. Na Facebooku pojawiła się reklama firmy, która chce sprzedawać koszulki. Nawet takie fajne, śmieszne koszulki z fajnymi, śmiesznymi napisami. Z rozpędu zamówiłem jedną z takich koszulek. Standardową, ze standardowym napisem, bez moich wymyślnych tekstów, tylko z tekstem, który proponuje firma. Ceny nie są niskie, ale też nie wygórowane. No, różne firmy mają jeszcze głupsze pomysły, no ale tutaj no, jest to do przyjęcia. Wysyłka, no nie wiem dlaczego na paczkomat jest 19 zł, skoro wszędzie kosztuje paczkomat 8,90, no ale dobra, no szlag z tym. Nie. 5 maja o 7 rano zamówiłem taką koszulkę. Zamówiłem, zapłaciłem, nie ma problemu. Było to 5 maja. Firma przysłała mi potwierdzenie, że przyjęła zamówienie i wszystko ok. I cisza. Firma nie odzywa się. 6, 7, 8 maj. Firma się nie odzywa. Przez kilka dni nie wiem, co jest z moim zamówieniem. Mam status przesyłki. Okazuje się, że przesyłka ma status, że jest zamówiona i tylko tyle.
Więc postanowiłem zrezygnować z zakupu. Napisałem maila do firmy, że proszę, że odstępuję od umowy kupna, proszę anulować moje zamówienie. To było w zeszłym tygodniu. Po kilku dniach, po tygodniu, prawie po tygodniu od zamówienia. Po kilku dniach. Dziś dostaję maila potwierdzającego od firmy, że nie mogą anulować mojego zamówienia, że przyślą mi w ciągu 1 do 3 dni roboczych będzie paczka wysłana. Czyli oczekiwanie na jakikolwiek sygnał od firmy, w której zamówiłem koszulkę, trwa ponad tydzień. Ponad tydzień. I po tygodniu mi mówią, że oni nie anulują i będą mi wysyłać. Więc dzwonię do tej firmy i mówię telefonicznie, że odstępuję od umowy, że nie chcę, żeby mi nie wysyłali, skoro nie wysłali, żeby mi nie wysyłali tej koszulki. <laughs> I słyszę odpowiedź, że nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, że oni mi wyślą to, że ja muszę to przyjąć. No, zaraz. Prawo konsumenckie wyraźnie mówi, że mogę odstąpić od umowy kupna w ciągu 14 dni. Ja odstąpiłem po kilku dniach. Po kilku dniach. W piątego zamówiłem, a odstąpiłem od umowy 8 wieczorem czy 9, jakoś tak. Więc po kilku dniach odstępuję od umowy kupna. I pan uparcie mówi, że tego. Czyli firma naraża mnie znowu na koszta, że oni mi przyślą i ja na własny koszt będę musiał im odesłać, że rezygnuję i czekać tygodniami na zwrot kosztów. Przecież to nie ma sensu. Pan w rozmowie telefonicznej, pan z tej firmy, firma Selino, pan Damian Bartosik mi przysłał maila, specjalista do obsługi sklepów internetowych, że muszę odebrać tą przesyłkę, a jeszcze jej nie wysłali. Zaznaczam, że jeszcze jej nie wysłali. Więc jak się traktuje tutaj klienta? Jeżeli chcecie mieć problemy,